Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset doszło do przełamania ważnego oporu między dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć a dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć. Tutaj korpusy świec, e, tych szczytów z czwartku i piątku. Szczyt wypadł na poziomie dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć, mamy teraz cofnięcie. Jeśli nie jest to pułapka, to cofnięcie powinno być korekcyjne i w efekcie w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć kolejną falę wzrostów. W dłuższej kilkusesyjnej perspektywie możemy wrócić do tegorocznego szczytu. Patrząc na układ fal z, tego, z dołka, który mieliśmy w marcu, mielibyśmy tutaj falę pierwszą, falę drugą, tutaj falę trzecią. Potem możliwa jest korekta. Prezentuję bardziej ostrożny scenariusz, w którym z-, zakładam, że próba przełamania oporu na poziomie dwa tysiące czterysta przez falę trzecią się nie uda i będzie fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. Teraz jeszcze scenariusz alternatywny. Musimy się przygotować na sytuację, w której by się okazało, że dzisiejszy ruch w górę jest pułapką. Co się musi wydarzyć, żeby tutaj była pułapka, więc musimy na trwale spaść poniżej tutaj tych lokalnych szczytów. Potem musimy przebić tutaj ten lokalny szczyt, to jest poziom dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć, no i wtedy w dalszej perspektywie otwiera się droga do powrotu na ten dołek dwa tysiące trzysta czterdzieści, dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć. Możliwe niewielkie pogłębienie i potem w dłuższej perspektywie, po takiej dłuższej korekcie, czeka nas <clears throat> fala wzrostu, fala trzecia. Przechodzimy do sytuacji na wykresie DAX-a. <clears throat> Na DAX-ie przydałby się jeszcze jeden dołek, tak abyśmy mieli tutaj ładny zygzak ze szczytu, który mieliśmy w poniedziałek. Fala A zakończona, fala B zakończona, fala C. Wsparcie jest na dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt. Powinno być obronione albo zakończymy tą przecenę na wyższym poziomie. Potem sygnał kupna pojawi się, gdy będziemy przybijali od dołu tutaj te dołki. W efekcie, w dłuższej perspektywie powinniśmy zobaczyć rynek <clears throat> na nowym szczycie, a z dołka z dwudziestego pierwszego marca powinniśmy zobaczyć pięciofalową strukturę. Potem możliwa dłuższa korekta. <clears throat> Przechodzimy do polskiego rynku. Optymistyczny scenariusz zakłada, że doszło do przełamania oporu na poziomie dwa tysiące dwieście trzydzieści w perspektywie najbliższych dni możemy dalej rosnąć, możemy zaatakować tutaj te opory i ten szczyt. Natomiast w scenariuszu negatywnym zakładam, że próba trwałego przełamania poziomu dwa tysiące dwieście trzydzieści się nie uda. W efekcie musimy mieć potem spadki z korpusem podażowej świecy <clears throat> schodzącym poniżej dwa tysiące dwieście trzydzieści.
I potem możemy wrócić na poziomy dwa tysiące sto siedemdziesiąt, dwa tysiące sto osiemdziesiąt trzy. No i albo obronimy to wsparcie, mamy <clears throat> odbicie, albo je przełamiemy i mamy tutaj poważniejszy spadek. Przechodzimy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Z wczorajszego dołka na poziomie jeden zero sześć trzydzieści sześć do dzisiejszego szczytu na poziomie jeden zero sześć osiemdziesiąt pięć doszło do wzrostu. Cofnięcie, które tutaj obserwujemy, myślę, że jest korekcyjne. W efekcie czeka nas kolejna fala wzrostu. W perspektywie kilkusesyjnej możemy skorygować spadki ze szczytu do dołka o trzydzieści osiem procent. To wypada na poziomie jeden zero siedem czterdzieści. Patrząc na dużą dynamikę tutaj tych spadków, myślę, że odbicie będzie już tylko korekcyjne i w dłuższej perspektywie czeka nas jeszcze kolejna fala spadkowa. Możemy wtedy wrócić do poziomu w okolicy jeden zero pięć. Jeśli chodzi o sytuację na wykresie dolara do złotego, nieudana próba przełamania oporu między trzy dziewięćdziesiąt osiem a cztery, rynek się cofa, ale cofnięcie powinno być korekcyjne, zupełnie analogicznie jak na euro-dolarze. Jeśli euro-dolar ma dalej spadać, tutaj powinniśmy mieć wzrost. Celem byłby opór na poziomie trzy zero, cztery, przepraszam, cztery zero dziewięć. Jeśli chodzi o złoto, to mamy dzisiaj cofnięcie, naruszony tutaj ten bardzo ważny szczyt, w związku z tym z tego tutaj dołka można oznaczyć cały ten ruch wzrostowy tylko jako wzrostową trójkę, fala A, fala B i tutaj fala C. Jeśli tak, to w perspektywie e, krótkoterminowej powinniśmy oczekiwać powrotu do wsparcia w okolicy dwa tysiące dwieście czterdzieści i już tutaj wtedy będzie można mówić o potencjalnej formacji głowy, e, potencjalnej formacji e, podwójnego szczytu. Przełamanie tutaj tego dołka otwiera drogę do spadków o zasięgu około dwudziestu dolarów. No tutaj z tego dołka do tych szczytów mamy dwadzieścia, no to odliczamy dwadzieścia w dół, czyli tysiąc dwieście dwadzieścia, taki target byłby dla e, złota. No i na koniec przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy mieliśmy dzisiaj szczyt na poziomie pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt osiem. Potem rozpoczęła się realizacja zysków. Dzisiaj w porannym komentarzu wskazywałem na to, że z dołka, który mieliśmy wczoraj, do szczytu pojawiła się już pięciofalowa struktura, w związku z tym można spodziewać się tego, że rozpocznie się realizacja zysków. No więc realizację zysków rzeczywiście widzimy jak na dłoni. No i teraz gdzie mamy bardzo ważne, kluczowe wsparcie? To jest ten szczyt z piątku na poziomie pięćdziesiąt przecinek osiem. Jeżeli szczyt z piątku zostanie obroniony lub też spadki zakończą się na trochę wyższym poziomie, to potem rynek ma szansę jeszcze pójść ponownie w górę. Możemy wrócić na ostatni szczyt, możemy też ten szczyt przekroczyć. Jaką strukturę wtedy będziemy mieli? Z tego dołka byśmy mieli falę pierwszą, Tutaj byłaby fala druga, tu byłaby fala trzecia. Zatrzymujemy się powyżej pięćdziesiąt osiemdziesiąt, fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. To będzie oczywiście wtedy optymistyczny wydźwięk całej tej formacji. Bo potem możemy oczekiwać tylko korekcyjnej trójki i potem jeszcze kolejnej wzrostowej fali. Natomiast to jest scenariusz negatywny. Tutaj byłaby fala A, tutaj byłoby cofnięcie fala B, tutaj fala C. Do tego scenariusza potrzebne jest to, abyśmy mieli przełamanie bardzo ważnego wsparcia w okolicy pięćdziesiąt przecinek osiem i to przełamanie musi nastąpić korpusem świecy. Wtedy można oczekiwać tego, że kolejny poziom wsparcia będzie celem tego, tego ruchu. <clears throat> To byłby poziom około czterdzieści dziewięć przecinek cztery. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i przypominam, dzisiaj o godzinie osiemnastej mamy szkolenie na temat świec japońskich. Bardzo ważna metoda analizowania wykresów. No, w dzisiejszych czasach nikt przy zdrowych zmysłach nie analizuje ani wykresów liniowych. Możemy zmienić wykres na liniowy, ewentualnie można zmienić na wykres barowy, ale wtedy pozbawiamy się bardzo wielu różnych ciekawych informacji odnośnie tego, co się dzieje na rynku. W związku z tym nie możemy odstawać od przeciętnej wiedzy inwestorskiej. Warto w tym szkoleniu wziąć udział. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.